Częścią mundurowania policjanta. Także agresywna
17 października od godziny 11 na dzierżoniowskim rynku odbył się protest antykowidowców pod hasłem Marsz Wolności. Manifestacja zgromadziła około 100 uczestników, którzy wyrazili swój sprzeciw wobec absurdalnych obostrzeń, ograniczeń wolności oraz niszczeniu ludziom biznesów, zdrowia i życia.
Że znaczna część naszego społeczeństwa nie wierzy już w tę ściemę. Ściemę, na podstawie której ograniczane są kawałek po kawałku wszystkie nasze prawa. Odbierają nam nasze życie, nadzieję, poczucie bezpieczeństwa, firmy. Dzisiaj w Warszawie protestuje branża fitness. Jesteśmy z nimi. Odważyli się zrobić zgromadzenie spontaniczne, bez zgłoszenia. Brawo dla tych dzielnych ludzi! Brawo dla mieszkańców Dzierżoniowa i okolic. Dziękuję, że tu jesteście. Brawo dla Grzegorza Hercunia za to, że jeden z pierwszych organizował protesty przeciwpandemiczne tutaj, na ulicach Dzierżoniowa. Brawo dla niego. Grzesiek, Grzesiek! Przypuszczalnie pan z Urzędu Miasta chce odwołać zgromadzenie, bo nie mamy maseczek. Dacie się zastraszyć?
Nie! Pokazać dla przypomnienia.
Za przekleństwa, za wulgaryzmy również zgromadzenie może być rozwiązane. Ale czy my damy się zastraszyć? Czy będziemy odważnie upominać się o swoje podstawowe prawa? Nie tylko tu w Dzierżoniowie, nie tylko w Polsce. Na całym świecie 24 października globalny protest o wolność, marsz o wolność. Połączyliśmy się z Argentyną. Tam protestowały setki tysięcy ludzi. Wyobraźcie sobie, że teraz włoskim i międzynarodowym naukowcom udało się w Argentynie zablokować ustawę o przymusie szczepień na COVID. To jest właśnie ta międzynarodowa siła. My nie jesteśmy tutaj sami. My jesteśmy w tej chwili międzynarodową społecznością, ruchem oporu, który zatrzyma to globalne szaleństwo, które w imię czegoś, co było co roku, wirusowej infekcji, chce nam odbierać podstawowe prawa, chce nas terroryzować, dzielić nas, nasyłać ludzi na siebie. Kto z was został zaczepiony w ciągu ostatnich dni o to, że nie nosi maseczki przez drugiego Polaka? Nie obrażajcie ich, oni się panicznie boją. Postarajcie spokojnie się wytłumaczyć, jaka jest prawda.
Miejsce zgromadzenia zabezpieczała policja, która stanowczo karała za nieprzestrzeganie reżimu sanitarnego. Ostatecznie z tego też powodu wezwano do rozwiązania zgromadzenia. Część osób rozeszła się sama, wobec reszty przygotowano wnioski do sądu.